Cześć, tu Maciek z P C World kropka p l. Jeśli szukacie gier do wspólnej zabawy przy jednej konsoli, to dobrze trafiliście, bo mam dla Was najlepsze gry z lokalną kooperacją, w które możecie obecnie zagrać. Choć rozgrywka solowa może sprawiać mnóstwo przyjemności, to tą zawsze lepiej dzielić z innymi. Gier kooperacyjnych co prawda nam nie brakuje, jednak już znacznie gorzej jest z produkcjami oferującymi tryb lokalnej współpracy. Jeszcze dwie dekady temu kanapowe granie było standardem. Dziś nie występuje już tak często, bowiem twórcy gier chętniej implementują i wykorzystują tryby sieciowe. Na szczęście wciąż są twórcy, dla których tryb lokalnej współpracy jest nieodzownym elementem ich produkcji. Jeśli myśleliście, że domeną gier kanapowych są konsole, to jesteście w błędzie. Obecnie pecety nie wypadają na tym tle gorzej, choć trzeba przyznać, że szczególnie Nintendo upodobało sobie produkcję z trybem lokalnej kooperacji. Na szczęście dla nas, graczy, praktycznie na każdej współczesnej platformie znajdziemy całe mnóstwo gier umożliwiających nam wspólną zabawę z najbliższymi. Jeśli właśnie poszukujecie ciekawej gry do wspólnej zabawy, to przygotowałem dla Was krótką listę produkcji, w które warto, a nawet trzeba zagrać. Zanim przejdziemy do najważniejszego, to warto podkreślić, że celowo pominąłem gry sportowe i wyścigowe, które z reguły domyślnie posiadają tryb lokalnej kooperacji i skupiłem się na mniej oczywistych wyborach. Jeżeli spodobał Wam się ten materiał, zostawcie proszę suba i łapkę w górę. Pomoże nam to tworzyć jeszcze więcej podobnych treści. Dzięki. Choć Mario Kart osiem Deluxe to tak naprawdę rozszerzona i ulepszona wersja gry z konsoli Wii U, to wydaje się, że to właśnie dopiero premiera tytułu na Switchu pozwoliła mu pokazać pełnię swoich możliwości. Mario Kart osiem Deluxe to wyjątkowa gra wyścigowa, wręcz stworzona do wspólnej zabawy. Do dyspozycji graczy oddano najpopularniejsze postacie stworzone przez Nintendo oraz niezliczone trasy i tryby zabawy. Co istotne, gra pozwala na wspólną zabawę do czterech graczy przy jednym ekranie. Oczywiście, chcąc bawić się w ten sposób, konieczny będzie zakup dodatkowych kontrolerów. Jeśli jednak planujecie grać tylko we dwójkę, to pamiętajcie, że gra pozwala wykorzystać pojedynczy Joy-Con jako indywidualny kontroler. Seria Borderlands zawsze oferowała ogromną swobodę w sposobie rozgrywki. Tryb lokalnej współpracy stał się już symbolem serii. Nic zatem dziwnego, że trafił on również do spin-offu cyklu Tiny Tina's Wonderlands. Tym razem gracze za sprawą rozgrywki w Bunkers and Badasses, którą prowadzi tytułowa bohaterka, przenoszą się do fikcyjnego świata, w którym to fantastyka z gatunku Dungeons and Dragons łączy się z klimatem Borderlands. Zdecydowanie największą nowością Tiny Tina's Wonderlands jest możliwość stworzenia własnej postaci całkowicie od podstaw. Do wyboru otrzymujemy też kilka wyjątkowych klas postaci. Wspólne poznawanie fabuły i pokonywanie zastępów przeciwników jest możliwe na konsolach PlayStation i Xbox. Niestety, tryb lokalnej kooperacji nie jest dostępny na P C.
Gry z serii LEGO od zawsze związane były z kooperacyjną rozgrywką. Nie inaczej jest w przypadku najnowszej odsłony cyklu LEGO Star Wars The Skywalker Saga, będącej jednocześnie opus magnum studia Traveller's Tales. Saga Skywalkerów to gra idealna zarówno dla młodszych, jak i starszych graczy. Deweloperzy przygotowali dla nas historię obejmującą wszystkie dziewięć filmów z głównej serii Gwiezdnych Wojen. W sumie czeka na nas czterdzieści pięć wyjątkowych etapów do ukończenia solo bądź w trybie lokalnej kooperacji. Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge to klasyczny beat'em up w pixelartowej grafice od ekspertów w tym gatunku, czyli studia Dotemu, autorów znakomitego Streets of Rage cztery. Najnowsze przygody wojowniczych żółwi ninja wyróżniają się wyjątkowo rozbudowanym trybem lokalnej kooperacji. Przy jednej konsoli może się bawić bowiem aż sześciu graczy. Niestety dotyczy to tylko posiadaczy konsol Xbox, Nintendo Switch bądź P C-ów. Ze względu na pewne ograniczenia techniczne na PlayStation cztery i P S pięć w najnowsze przygody wojowniczych żółwi ninja można grać lokalnie w maksymalnie cztery osoby. Belgijskie studio Larian pracuje obecnie nad wskrzeszeniem kultowej marki Baldur's Gate. W oczekiwaniu na trzecią część serii warto zapoznać się, jeśli jeszcze tego nie uczyniliście, z największym hitem studia, a więc Divinity Original Sin dwa. Choć od premiery gry mija już pięć lat, to wciąż jest to tytuł, w który nie tylko warto, ale w zasadzie powinno się zagrać. Grzech Pierworodny dwa jest obecnie dostępny w rozszerzonej edycji, która trafiła na rynek przy okazji debiutu gry na konsolach PlayStation cztery i Xbox One. Definitive Edition wzbogacono liczne poprawki, ulepszenia, a także tryb lokalnej współpracy. Pozwala on dwójce graczy wspólnie poznawać historię gry i toczyć turowe starcia w fantastycznym świecie Rivellon. It Takes Two to najnowsza produkcja studia Hazelight, czyli autorów znakomicie przyjętego A Way Out. Już poprzedni projekt deweloperów pokazał, że gry kooperacyjne to zdecydowanie ich konik. It Takes Two rozwija i ulepsza w zasadzie każdy element poprzedniej produkcji studia. Tym razem gracze wcielają się w Cody'ego bądź May, małżeństwo na skraju rozpadu, które za sprawą życzenia ich córki przenosi się do fantastycznego świata, gdzie jako lalki muszą współpracować, aby powrócić do normalności. W It Takes Two możecie bawić się wspólnie na P C i konsolach PlayStation bądź Xbox. Cuphead to produkcja, w którą każdy gracz powinien zagrać przynajmniej raz. Ta niezwykła gra platformowa od studia M D H R to jedna z najciekawszych i najpiękniejszych gier ostatnich lat. Niech Was nie zmyli urokliwa, inspirowana kreskówkami z lat trzydziestych dwudziestego wieku oprawa wizualna. Produkcja studia M D H R to wymagający tytuł, w którym będziemy musieli się wykazać między innymi niezwykłą zręcznością. Na szczęście świat Cuphead możemy przemierzać w towarzystwie znajomego. Tryb lokalnej kooperacji oferuje nam bowiem możliwość rozgrywki w dwie osoby. Cuphead wciąż czaruje w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, szczególnie że gra otrzymała duże D L C w postaci Cuphead The Delicious Last Course.
Lubicie gotować? Jeśli tak, to macie szczęście. Jeśli nie, to w zasadzie nie ma to większego znaczenia. Overcooked dwa to kontynuacja udanej gry kooperacyjnej, w której wcielamy się w kucharzy z Cebulowego Królestwa. Tylko doskonaląc swoje umiejętności, będziemy mogli przeciwstawić się najeźdźcom. Overcooked dwa oferuje nam zwariowaną rozgrywkę w trybie lokalnej kooperacji do czterech graczy. Choć z pozoru zabawa w Overcooked dwa może wydawać się banalna, to zgranie czteroosobowego zespołu może być nie lada wyzwaniem. Może się bowiem zdarzyć, że częściej będziecie sobie przeszkadzać niż pomagać i ostatecznie poprosicie kogoś, żeby oddał fartucha.